Cieszę się, że wygrał, wiesz, to jest legenda, to jest historia MMA, on tworzy MMA w Polsce. Rywal jest mocny, ja też jestem mocny, więc będzie mocna walka.
Czy była jakaś, nie wiem, reprymenda od Martina czy Wojsława, że padły takie słowa w wywiadzie?
Jesteśmy w Polsce i dążymy do tego, żeby Polacy wygrywali w Polsce, nie? I byli jeszcze wyżej niż zagraniczni zawodnicy, oni przyjeżdżają w gości.
No jasne. Czy są jakieś wytyczne z góry dla zawodników, żeby nie podejmować tematów freak fightowych, nie pojawiać się na galach freak fightowych?
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkaniaitalia.pl. Ci vediamo!
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Nowy tydzień zaczynamy od wizyty w MMA Legion Team Tarnów, czyli w najważniejszym miejscu, jeśli chodzi o mieszane sztuki walki w tym mieście. Obok mnie zawodnik tego klubu, Krystian Blezień. Siemano, Krystian.
Witam.
Krystian Blezień, nie bez powodu my się spotykamy, bo zawsze się przecinamy, jak się coś u ciebie dzieje i nie inaczej jest tym razem, ale na start dostałem tutaj od twojego trenera Dawida reprymendę, żebym cię absolutnie nie namawiał przypadkiem do robienia kolejnych tatuaży, bo ostatnio podobno KSW się skłoniło do tego, pytało, czy jeszcze będziesz planował jakieś nowe dziary.
Jeszcze troszkę jest miejsca. Jeszcze kawałek nogi, może jeszcze troszkę rąk, ale na razie kończymy nogę i na razie robimy walkę.
No to jest chyba trochę uzależniające, nie? Te tatuaże. Często to słyszę, że jak ktoś zacznie, to już ciągnie, żeby to robić i robić.
No widzisz po mnie, jestem sobie wydzierany, nie? <laughs> Wiesz co, ja ogólnie chciałem być wytatuowany, ale może nie aż tak jak jestem, no jestem prawie cały, więc podoba mi się to, nie widzę się teraz bez tatuaży, czułbym się goły, więc to jest taka część mnie, mój charakter.
A kto ci zainspirował w jakiś sposób? No na pewno skądś gdzieś jakiś wzorzec musiałeś zgarnąć.
Wiesz co, nie, ja ogólnie jak byłem mały, to już sobie rysowałem po rękach, już rysowałem sobie po nogach. Jak chyba oglądałem też pierwszy KSW, to Michał Materla właśnie mi się podobał jako zawodnik, jak on walczył i jego ogólnie charakter i wizerunek, nie? Czyli tatuaże zawodnika MMA, więc myślę, że to była jakaś tam moja mała inspiracja.
No to nie sposób nie zapytać od razu o Michała Materlę. Chciałem później przejść do tego tematu, ale w sobotę za nami Fame 27 Kingdom, gdzie Michał Materla po wielu perturbacjach zdrowotnych, osobistych wrócił do sportu w walce bokserskiej na małe rękawice z Dawidem Crazy Załęckim. Oglądałeś, jak ci się podobało?
Wiesz co, nie oglądałem tej walki, oglądałem urywki, ale zawsze śledzę wyniki, wiesz, jak on się bije. To jest taki wzór, wiesz, do naśladowania, bo wiesz, może to nie był jakiś mój wzór, ja jestem tam indywidualistą, wiesz, robię to, co ja chcę, robię to, co moi trenerzy mówią, podejmuję wyzwania, bo dzięki wyzwaniom tylko możesz wygrać, możesz coś spełnić, nie? Ale cieszę się, że wygrał, wiesz, to jest legenda, to jest historia MMA, on tworzy MMA w Polsce, wiesz, dzięki niemu tak naprawdę również to wszystko wygląda tak, jak teraz wygląda, mogę się tu bić, jestem tu i I zobaczycie mnie w klatce już za tydzień.
No właśnie, bo ta historia, którą rozpoczynał Michał Materla od tych kilku gal rocznie do tego, jak wygląda produkt KSW teraz, to znaczy 12 gal w roku, platforma streamingowa, duży partner w postaci tutaj Canal Plus, masa szans dla wielu zawodników w Polsce. No trzeba powiedzieć wprost, że na pewno to MMA dzięki KSW stworzyło MMA w Polsce, to jest raz, ale też na pewno swoimi ruchami, swoimi decyzjami, tym jak się rozwija jako firma, pomogła temu sportowi zdecydowanie. No i właśnie, już 20 września, za lekki tydzień z hakiem, kolejne KSW, tym razem w Rzeszowie, pierwsze w stolicy Podkarpacia, więc na pewno duże wydarzenie w walce wieczoru Andrzej Grzebyk, ale Krystian Blezień jako człowiek z Podkarpacia, z Dębicy nie mógł oczywiście nie znaleźć się na karcie. Dla ciebie to trzecia waleczka. Jak mamy się w takim razie na końcu tego etapu przygotowań?
Wiesz co, nie, ogólnie czuję się dobrze, wyspałem się teraz w weekend. Przygotowania dobre, tak jak zawsze, wiesz, dawałem się maksa, zrobiłem co mogłem. Jeździłem do chłopaków do grapplingu, tutaj pracowałem ze swoimi trenerami, Radkiem, Dawidem. <clears throat> Pracowałem również u siebie w Centrum Sportu Walki, wiesz, nad parterem, nad zapasami, z moim kolegą i wspólnikiem Marcinem Blezieniem oraz z moimi chłopakami z Centrum Sportu Walki, których wychowuję, więc no, przygotowania tak jak zawsze, wiesz, robię to, co działa, a działa na razie wszystko to, co robimy, więc ja już, wiesz, dużo się nie zmienia jako zawodnik, ja tylko mogę szlifować ten diament, który jest.
No właśnie,
Wiesz, mogę tylko pokazywać, dawać dobre walki, wiesz, tak naprawdę jak idziesz do tej walki, nigdy nic nie wiesz. Jedna sekunda może wszystko zmienić i dodaję dać siebie wszystko, wiesz, pokazać to, co przygotowałem przez ten cały okres i ogólnie przez 16 lat, które trenuję. Więc no co, jak zawsze wiecie, że daję maksa i myślę, że tym razem też tak będzie i przywiozę zwycięstwo do Dębicy, bo rywal jest mocny, ja też jestem mocny, więc będzie mocna walka. Jak jest dwóch mocnych zawodników, no to możecie się spodziewać fajerwerków w klatce i mam nadzieję, że to zapewnimy i wrócimy cali, zdrowi i szczęśliwi do domu.
to się dzieje. Debiutowałeś tutaj w Tarnowie rok temu w sierpniu zwycięstwem, później porażka we Francji. Dwóch Francuzów w historii twojej w KSW, teraz czas na Ukraińca, Moiza Aleksandr. Rekord troszkę mniejszy w porównaniu do dwóch poprzednich rywali, bo tam było 7-4, 7-5, takie podobne, zbliżone rekordy. Teraz 3-1, co nie znaczy absolutnie, że to będzie jakiś rywal z niższej półki, bo KSW absolutnie nie rzuca ci jakiś na przetarcie zawodników, bo często się to tak określa w sportach walki, że to jest rywal taki na przetarcie, to znaczy, nie wiem, do zbicia, nie wiem, nie lubię tego określenia, no ale tym bardziej tak nie robi KSW.
Zresztą ja nigdy nie miałem rywali na przetarcie. Zawsze się biłem, nawet po dwóch porażkach z rzędu biłem się z mocnymi zawodnikami.
Biłem się z dużo mocniejszymi zawodnikami, również od siebie brałem takie walki, że byłem jako underdog i w wielu przypadkach byłem underdogiem, nawet w 3/4 moich walk, więc nigdy nie miałem łatwych walk, zawsze miałem jakieś, wiesz, jakieś mocne starcia, te walki były mocne, zawsze to serce było oddane, nawet jak nie wygrywałem, to te kibice mieli pożywkę i mogli się cieszyć i emocjonować moimi walkami.
No nie no, emocji to ty przysporzyłeś wiele, ale też muszę zapytać, bo Makarowski, z którym ty na MMA tak stoczyłeś wtedy walkę roku, to było 2022 albo 2023?
Tak.
2022 chyba. No to też jest na karcie tego KSW, więc można powiedzieć, że wasze drogi też doprowadziły do KSW. Mimo że ty wtedy zakończyłeś to starcie porażką, to też jesteś na tej karcie, co prawda może trochę wyżej Mateusz. Jest jakaś delikatna, nie wiem, zazdrość, wracasz do tego pojedynku, że gdybym wtedy może wygrał, to może by to jeszcze inaczej się potoczyło. Analizujesz to jakoś?
Nie, nie analizuję się, cieszę z tego, gdzie jestem, cieszę się, wiesz, że jestem takim zawodnikiem, a nie innym. Cieszę się, że trenuję w tym klubie, cieszę się, że mogę się rozwijać i uczyć od dobrych zawodników, więc mogę rywalizować z mocnymi chłopakami. No to mój przeciwnik to jest bardzo mocny stójkowicz, wiesz. Jest bardzo doświadczony i dobrze poukładany, trenuje w dobrym klubie, więc mi się wydaje, że będzie bardzo mocna walka, będzie również przygotowany, będzie chciał wygrać, podebiutuje w tym KSW i całkowicie tak samo inne emocje na pewno mu towarzyszą niż mi. No i co, ja będę starał się mu przeszkodzić, będę starał się dać dobrą walkę, będę starał się go znokautować albo wygrać przez podanie, albo przez decyzję, wiesz, w jakikolwiek sposób. Będę starał się, żeby przywieźć zwycięstwo do Dębicy.
Jak patrzymy tak na kartę KSW w Rzeszowie, bo tak jak wspominałem, jest to pierwsza gala tej federacji w stolicy Podkarpacia. Które pojedynki tutaj u ciebie wywołują jakieś jeszcze emocje? Mamy Piotra Kacprzaka z Łukaszem Charzewskim, też ciekawe zapowiadający się starcie. No ale też Szymon Bajer u siebie walczy z Ricardo Prazelem, więc tutaj też takie dość fajne. No i ja jestem ciekawy tego Książkiewicza, bo będę na tej gali zobaczyć, jak sobie poradzi ten Polak z Kanady.
Wiesz co, na pewno kibicuję wszystkim Polakom, którzy walczą, a w walce Kasprzaka z Charzewskim na pewno kibicuję Kasprzakowi. Bardzo fajny chłopak. Spotkaliśmy się ostatnio właśnie we Francji i coś tam porozmawialiśmy. Bardzo miły, sympatyczny gość. No i co, na pewno wszystkim Polakom, którzy walczą z zagranicznymi zawodnikami. Jesteśmy w Polsce i dążymy do tego, żeby Polacy wygrywali w Polsce, nie? I byli jeszcze wyżej niż zagraniczni zawodnicy.
No jasne.
Oni przyjeżdżają w gości, więc my chcemy ich ugościć i pokazać, że polska siła jest znacznie lepsza.
Zgadza się. Grzebyk kontra Tulszajew, to jest walka wieczoru tego pojedynku. Grzebyk wiemy, że wraca po tej prawdziwej wojnie stoczonej z Adrianem Bartosińskim. Tulszajew, no to też na pewno nie jest absolutnie rywal na przetarcie, wręcz bym powiedział, że zbliżony poziom, patrząc na i rankingi, i na to, co prezentuje w klatce. To też będzie na pewno elektryzujące starcie w stolicy Podkarpacia. I teraz pytanie, czy Andrzej udźwignie to, walcząc u siebie.
Wiesz co, Andrzej jest na pewno doświadczonym zawodnikiem, wiesz, on ma ponad 20 rywal zawodowych, trenowaliśmy razem bardzo długo, 6-7 lat, dojeżdżaliśmy codziennie na treningi, więc widziałem go w akcji wiele razy, trenowaliśmy razem, wiem, jaki jest zawodnikiem, on nie odpuszcza, daje na pewno z siebie maksa, będzie chciał na pewno wygrać, wiesz, w swoim mieście, jest pierwszy KSW, jest walką wieczoru, jest gwiazdą dla rzeszowskiej publiczności. Ale przetarcie będzie miało bardzo mocne, wiesz, to jest walka 50-50, jeden albo drugi, wiesz, jeden i drugi jest mocny, jeden i drugi trenuje. Tak naprawdę w walce nigdy nic nie wiesz, kto wygra, kto przegra, wiesz, walka na pewno będzie mocna, będzie elektryzująca. Najlepiej, żeby to wygrał Grzebyk, no ale wygra lepszy, nie?
I jedno pytanie jeszcze, bo Krystian Blezień zrobił duży szum w internecie, gdy przyznał się, że dostał 10 koła za pierwszą walkę w KSW i wręcz aż byłem zdziwiony tym, jak media to podłapały. Raz, że zdziwieni byli internauci, że 10 tysięcy to tak mało w KSW, bo we frikach to dostają patusy po 300 tysięcy i tak dalej. Wiesz, to była taka narracja też dla mnie. Ja od razu to skumałem, że piszą to ludzie, którzy nie zdają sobie totalnie sprawy, jakie są realia w sportach walki, to jest raz. No a dwa, że w ogóle to się odbiło tak dużym echem, bo też się zastanawiałem, no to z drugiej strony, ile by internauta myślał, żeby zarobić na wejście do federacji w pierwszej walce, która też otwiera kartę, nie? To nie była walka wieczoru, że ktoś ci zapłacił w największej federacji w Polsce i czołowej w Europie 10 koła. Tylko to było no, zupełnie inne realia, nie? Jak ty do tego podchodziłeś i czy spodziewałeś się, że te twoje słowa tak się rozbujają po Polsce?
Te słowa w ogóle miały nie wyjść, to jest po pierwsze. Po drugie, cieszę się z tego, co mam, cieszę się, że tu jestem. Ja powiedziałem, że w pierwszej walce mogłem nawet wyjść za darmo, bo to było moje marzenie. Jestem tu, zdobyłem tak naprawdę wszystko, co chciałem, o czym marzyłem i gdzie chciałem być w tym sporcie. Tak samo jak i we wcześniejszym, jak pływałem. Zdobyłem w jednym i w drugim wszystko to, co chciałem, wszystkie swoje cele. Jestem w najlepszej organizacji w Europie, cieszę się, dbają tam o mnie. No i co, rywalizuję z najlepszymi w Europie, nie? Tam już nie ma leszczy i kurczę, tak naprawdę, wiesz, bijesz się z równymi sobie, nawet jeszcze lepszymi i to zależy wszystko od dnia, co będzie, co się stanie, a na temat pieniędzy już się nie wypowiadam.
Czy była jakaś, nie wiem, reprymenda od Martina czy Wojsława, że padły takie słowa w wywiadzie? Bo wiemy, że w polskim sporcie kwestia pieniędzy no to jest mocno taka mocno utajniony temat, to znaczy nie mówi się po prostu o kwotach w wywiadach, gdzieś tam to czasami wychodzi, ale nigdy nie jest to tak powiedziane, wiesz, czarno na białym.
Wszystko gra.
Wszystko gra, nie było żadnych absolutnie. Mówisz, że dbają o ciebie w KSW. Pociągnijmy w takim razie.
Wiesz co, wszystkich dbają w KSW, wiesz. Sam jeździsz na te mniejsze federacje, widzisz, jak to wszystko wygląda, nie?
Mhm.
Widzisz, jaka jest oprawa na KSW, widzisz, jak dbają o tych zawodników, wiesz, biorą cię, typują cię, przygotowują cię, mówią ci wszystko, co masz zrobić, masz jedzonko, wiesz, masz spanie, wiesz, wożą cię tymi busami, dbają o ciebie. No kurczę, no to jest najlepsza federacja w Europie, więc no to już musi tak być. Walczyłem prawie na każdej gali w Polsce i na wszystkich federacjach i największych federacjach tutaj w Polsce, więc mam porównanie. No i naprawdę no to jest najwyższy poziom MMA, nie?
Zgadza się, ja też mogę to powiedzieć, że gdy przyjeżdżam na wydarzenia KSW, a jeżdżę też po różnych mniejszych eventach, no to czuć zdecydowanie te różnice, że tutaj jest poziom. No i szama na KSW dla mediów zawsze jest topowa, więc zawsze przyjemnie odwiedzić KSW. Czy ja zapytam może wprost tak, czy zawodnicy dostali jakieś, nie wiem, wytyczne od góry, by nie podejmować tematów gal freak fightowych, bo wiemy, że KSW ostatnio troszkę zmieniło swoją ścieżkę, to znaczy Maciej Turski czy sędzia Piotr Jarosz, osoby, które były związane z federacjami freakowymi, pożegnały się z pracą w organizacji i zaciekawiło mnie tak, a my się znamy, więc stwierdziłem, że spróbujemy. Czy są jakieś wytyczne z góry dla zawodników, żeby nie podejmować tematów freak fightowych, nie pojawiać się na galach freak fightowych, nie trzymać się tego tematu?
Wiesz co, ja czegoś takiego nie dostałem żadnej informacji, ale ja nie jeżdżę na te gale freak fightowe, nie oglądam już prawie teraz w ogóle gali freak fightowych. Wiesz, mnie interesuje sport, mnie interesuje, co ja robię, mnie interesują prawdziwi zawodnicy. No oczywiście, no tak samo no to widzisz, na tym fejmie teraz byli prawdziwi zawodnicy, Adamek, Solis, wiesz, to wszystko się rozwija, wiesz, każdy gracz, czyli każda organizacja chce być jak najlepsza, więc musi robić te dobre walki, sportowe walki, freak fightowe walki, wiesz. Ja jestem teraz w federacji KSW, to mnie interesuje. Jak będę kiedyś w innej federacji lub albo już się tam zostanę, lub będę jeszcze dalej się tam bił. No jestem cały czas w sporcie, nie? Może kiedyś, no zobaczymy, nawet, wiesz, nie myślę o tym. Na razie się skupiam teraz na tej walce, na razie się skupiam po walce na odpoczynku, żeby wrócić, wyleczyć kontuzję. No i co, żeby po prostu odpocząć, bo to jest druga walka pod rząd, nie? Moja tak naprawdę ile ja tydzień, dwa odpocząłem i dalej zapierdzielałem do walki.
I ogień.
Jestem już zmęczony na pewno, wiesz, chcę zrobić tą walkę jak najlepiej potrafię. Chcę się zaprezentować swoim kibicom, bo jedzie o 250 osób do Rzeszowa.
Do moich kibiców.
Nie dziwisz się, że KSW tak dba o ciebie, jak ty 250 biletów sprzedajesz na galę.
Mi się wydaje, że tam dużo, dużo więcej biletów sprzedały osoby z Rzeszowa, ale staram się, żeby tak samo pomóc federacji, wiesz, i rozpromować to wydarzenie w moim mieście, to znaczy to prawie w moim mieście, to tak samo jak prawie moje miasto był Tarnów, jak ja się tu biłem.
Zgadza się.
Tak samo jest Rzeszów, bo to jest Podkarpacie, tu była Małopolska, tu trenuję, tam też trenowałem, wiesz, to jest Podkarpacie, może kiedyś zrobię w Dębicy, nie? To wtedy będzie w moim mieście.
Wtedy było dobrze, ale w Dębicy dzień wcześniej, bo dla kibiców sportów walki na Podkarpaciu przyszły weekend zapowiada się naprawdę bardzo emocjonująco. Jak wspominaliśmy, 20 września sobota, hala Podpromie KSW 110, a dzień wcześniej w Dębicy, w rodzinnym mieście Krystiana i jego brata Gabriela, Magazine Boxing Night 3, a więc zawodowa gala boksu organizowana tutaj przez naszych, przez Akademię Boksu w Lisiej Górze, gdzie właśnie w jednej z głównych walk Gabriel Blezień, twój brat, stoczy kolejną zawodową walkę bokserską. No chyba takiego weekendu jeszcze nie mieliście w rodzinie.
Wiesz co, ogólnie ta gala miała być 20.
Tak, pierwotnie tak, ale potem trener zdał sobie sprawę, że...
Miała być 20, no ale zadzwoniliśmy do trenera Gabrysia, że no nie ma szans, żeby była 20, jak ja się biję 20, bo już wiesz, teraz Gabryś znowu nie był we Francji. Wiesz, to jest taki mój talizman. Ja i on jesteśmy takimi swoimi talizmanami, wiesz, że jeździmy razem na te walki, może nie zawsze stoimy razem sobie w narożnikach, bo on ma swoich trenerów, ja mam swoich trenerów, wiesz, ale wspieramy się, jesteśmy razem, dobrze się czujemy razem.
Ale jak jestem w szatni, to widzę was dwóch.
Tak.
No.
Tak, no wiesz, ja jestem z młodym zawsze, wiesz, tak samo on ze mną, ja go wspieram, czy on wygrywa, czy on przegrywa, to on tak samo z drugiej strony, wiesz, trenujemy również razem. Co, bardzo dużo czasu spędzamy razem, to jest to tak naprawdę jedyny mój przyjaciel, nie? Któremu mogę powiedzieć wszystko, któremu mogę zaufać, więc no, na pewno trzymam za niego kciuki, chcę, żeby młody, wiesz, jeszcze ma przed sobą karierę, chcę, żeby młody po prostu zaszedł jeszcze wyżej niż ja, chcę, żeby był mistrzem, chcę, żeby zarabiał z tego pieniądze, chcę, żeby rozwijał się i był jeszcze lepszy ode mnie i żeby zdobył szczyty, swoje szczyty, swoje cele, o których marzy, o które sobie zaplanowałem.
Tak więc zapraszamy dzień wcześniej, przypominam, w Dębicy, Hala Mosiru, Magazine Boxing Night 3. Wiemy, że ostatnie jeszcze sztuki biletów są gdzieś w sprzedaży.
Centrum Sportu Walki Dębica.
O, Centrum Sportu Walki Dębica, bo tam też lokalnie jest dystrybucja. Tak więc Gabriel Blezień piątek, 19 września Magazine Boxing Night 3, Krystian Blezień 20 września KSW 110 Rzeszów, Hala Podpromie. No to będą mieli rodzice <laughs> weekend pełen emocji, jak dwóch synów dzień po dniu się bije, nie?
Stary dostanie zawału.
<laughs> Oby nie, oby nie. W takim razie czekamy na przyszły tydzień. Jak widzicie, Krystian w formie, Krystian nie może się doczekać. Krystian już odlicza do tego, co wydarzy się na KSW 110. Piszcie swoje typy, jeśli chodzi o tę galę w stolicy Podkarpacia. No i co, widzimy się w Rzeszowie.
Do zobaczenia.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkaniaitalia.pl. Ci vediamo!